Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj chciałem przedstawić Wam jeden z produktów, który leży u mnie <clears throat> w składziku od dłuższego czasu. Chyba już 2 lata będzie? <laughs> Przepraszam Cię, Rafi. W końcu się za to wziąłem. Trochę urlopu było potrzeba, abym się wziął za przejrzenie tej publikacji. Jest to publikacja od AK Interactive oczywiście. I jeszcze, jak nie wiem, czy widzieliście mój post na Instagramie, jeszcze ze starym logo oczywiście, czyli jest Kałasznikow, automat Kałasznikowa jest jeszcze w logo. Jak się okazuje, z jakiegoś powodu AK zmienia swoją, rebrand robi i nie będzie już tego Kałasznikowa tam. W każdym razie mamy przed nami AK Dioramas FAQ, Frequently Asked Questions, czyli często zadawane pytania, jak coś robić. I tutaj mamy publikację poświęconą wodzie, śniegowi i lodowi. Lodu? Lodowi? No wiecie. Napisane przez Ruben Gonzaleza, skompletowane przez Ruben Gonzaleza, także zapraszam Was na zobaczenie, co jest w środku tej publikacji. Dobrze. Zerknijmy sobie oczywiście na początek na spis treści, żebyśmy wiedzieli, czego się spodziewać. I z sekcji wody, czyli ogólnie no, wiadomo, woda zamarza, może być wodą, lodem i śniegiem. Mamy pływająca woda, czy płynąca woda. Mamy creek, czyli taki uskok, nie uskok, Boże, jak się nazywa? No, mała rzeczka. Curso con cascada, czyli podejrzewam, że kaskada to podejrzewam, że będzie jakiś mały wodospadzik. Jeziorka i oczka wodne, śnieg, śnieg z lodem, śnieg z błotem, płyty lodowe i nawet mamy, tak, że tak powiem trochę przewrotnie, plaża z falami oraz na special efekty mamy jeszcze dziurę w drodze, kałuże, czyli płytkie kałuże na ziemi i bagniste, boże nie bagniste, bagno to nie za bardzo, błotniste drogi z wodą, no i oczywiście pęknięty jakiś tam jakiś kanał, bo z tego co pamiętam to jest taki kanał przepływowy dla małych łódek. No więc zerknijmy sobie dalej. Mam oczywiście kilka takich zdań wstępu, jakie rzeczy będziemy używać i jak widzicie, AK nie stroni od innych produktów. Co prawda są to produkty z ich rodziny niektóre, na przykład Vallejo, AK, no to wszystko gdzieś tam się to wszystko zbiega, nie? W każdym razie tutaj mamy kilka produktów AK, które są w głównym w centrum zainteresowania, ale mamy też Gloss Medium, Medium Brillante, tak po hiszpańsku chyba, twardą wodę. No i mamy też jeszcze Glossy Varnish, czyli werniks z połyskiem. No i zacznijmy od tego, że mamy ten taki malutki, o, creek to chyba nie jest nic związanego z wodą. <laughs> No dobrze, mamy taki <clears throat> ten właśnie creek i tu będzie fajnie pokazana wieża czołgu rozwalonego przy drzewku. No i oczywiście mamy od podstaw, jak to zawsze w publikacjach AK jest, od podstaw mamy pokazane, jak tworzą takie coś. Mamy używane produkty na przykład Slimy Grime Dark i Slimy Grime Light, żeby zrobić takie różne wariacje kolorystyczne. Mamy użyte błoto, Kurks Earth, ziemia z Kurska, <laughs> czy coś w tym stylu. No i co? Mamy krzaczki i ktoś tutaj bardzo ładnie, czy Ruben prawdopodobnie, robi coś takiego i jak widzicie, to jest wszystko w kole i to będzie wszystko zalane wodą. Mamy też używane produkty Natur, ja kiedyś o nich chyba mówiłem u siebie na kanale. Mamy bardzo ładne rybki, które są pewnie zostały wyrzeźbione. No i to będzie wszystko zalane żywicą. Zobaczcie, jest zrobiony bardzo ładny brzeżek, dokąd jest wszystko, dokąd żywica ma sięgać. No i zalewane, zalewane. Robione są fale przy pomocy różnych innych klejów. Ja oczywiście Wam tutaj się nie będę zagłębiał w to, <clears throat> czym to jest robione, bo ja chciałbym po prostu, żebyście zobaczyli efekt ostateczny i tak wygląda efekt końcowy. Bardzo fajnie zatopiony taki o czołgu z jeziora, podziel się swoją mądrością. O wieżyczko z jeziora, podziel się także swoją mądrością. No i tutaj mamy właśnie Watercourse with Waterfall. Tu zastanawiam się, czy to nie jest błąd w druku, w tłumaczeniu, że po prostu nie przetłumaczyli jednego tytułu, nie? Curso con Cascada, a tu mamy w wersji Water, no nie widzicie tego. Mamy po angielsku Watercourse with Waterfall. Także ciekawe, czy to jest taki minimalny błąd. Ze styroduru wykonana główna konstrukcja. Dalej mamy porobione z korka, mamy porobione cegiełki, które mają wyglądać jak cegiełki. Macie, o, zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Mamy też zrobioną szopkę, kawałek budynku. No i co? Mamy postarzanie tych wszystkich budynków, czy tego budynku konkretnego. Mamy bardzo fajny pomysł na łączenie różnych elementów styroduru przy pomocy wykałaczek. Jakby ktoś nie wiedział, jak je łączyć, to właśnie w ten sposób się to robi. No i efekt trochę tutaj betonu takiego zużytego. Jak zrobić tamę przy pomocy różnego rodzaju plastikardu i efektów postarzających od AK. No, przewijaj się. Jak zrobić właśnie, znowu mamy produkty Moss, czyli ten taki mech.
No i co jeszcze, co jeszcze? No i tu oczywiście znowu jest żywica. Znowu żywica, bo oczywiście tematem przewodnim jest lany materiał, lana woda. <clears throat> Leją wodę po prostu <laughs> w tej publikacji. Tutaj bardzo fajne i wielokrotnie widziałem już, jak to robią w ten sposób. Folia jest wykorzystywana do tego, aby zrobić efekt wody i ona jest najpierw tak rozciągana sobie, taka zwykła folia spożywcza, na przykład, widzicie, to jest taki cling film, jak się to nazywa, i później jest pokrywana różnymi klejami i później tworzy taki coś. To nie wygląda na razie jakoś super, ale zobaczcie, jak tutaj jest pokryte już. Przejdziemy sobie, zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda dość realistycznie. Powiem szczerze, jakby ktoś zrobił dobre zdjęcie i to z jakimś programem graficznym to zanimował, to bym uwierzył, że to jest prawdziwa woda. No zobaczcie, czy to nie wygląda jak prawdziwy wodospadzik? Wystarczająco, żeby zaburzyć tą granicę między dioramą a rzeczywistością, moim zdaniem. Znowu efekty do zrobienia ziemi, naturalnie wyglądającej ziemi. Dużo flory, dużo różnych listków, krzaczków. Znowu mech, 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 bo tutaj widocznie jest uwielbienie zgnilizny i <laughs> wilgoci, no bo niestety woda wszędzie jest. No i mamy efekt końcowy znowu. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Oczywiście ja przeskakuję sobie przez te tutoriale, bo celem samym sobie nie jest pokazanie wam, jak to zrobić, ale pokazanie wam, jakie są tutaj ciekawostki. Tutaj mamy jeziorka i będziemy mieli dwóch żołnierzy, którzy przechodzą przez jeziorko. Podejrzewam, że coś w stylu Wietnamu. <clears throat> No i mamy dużo różnego rodzaju trawy będzie wrzuconych w środek. Mamy znowu zrobione na kawałku dykty i korka chyba. Tak mi się wydaje, że to będzie korek albo jakiś styropian. Mamy zrobiony teren. Czasami wykorzystują taką fajną piankę florystyczną, którą możecie kupić normalnie sobie w sklepie, w kwiaciarni i w nią się wbija kwiatki. Ona jest bardzo fajna, bo ona bardzo łatwo można ją ciąć. Jest dosyć tania z tego, co kojarzę, i można ją opatulać gipsami. Także czasami zamiast wykorzystać jakiś styropian, który może wejść w reakcję, możecie wykorzystać to. To chyba lepiej troszeczkę działa. No z jakiegoś powodu z tego korzystają. Ale przejdźmy dalej. Mamy przygotowaną bazę. No i zaraz gdzieś pewnie się tu pojawią żołnierze, którzy zostaną wciśnięci. A nie, mamy pierwszą warstwę wody. Mamy lilie, które są wrzucone. O, i mamy teraz <laughs> fajnie przycięte. Chciałem, czy tak byli wydrukowani, czy o co chodzi. Żołnierze, no i zobaczcie, jak to wygląda. Tu znowu zrobione <clears throat> fale, takie, żeby wyglądały tak jakby realistycznie ten żołnierz tą wodę zaburzał. No i zobaczcie efekt końcowy. Będzie jeszcze jedna jakaś fotka. O, mamy, zobaczcie, jak to wygląda. Tak, no i tak jak myślałem, coś z Wietnamu, bo są żołnierze wietnamscy, to jakieś hełmy takie, pokój. Co to jest? R.
Army pewnie is hell, AR is hell, AK is hell, nie wiem, coś w tym stylu, nie wiem, co to jest napisane. Ciężko to odczytać. No <clears throat> i dalej mamy lasek, jakiś będzie, z tego co widzę, czołg przejeżdżający przez stepień. Zobaczcie, jak fajny jest proces tworzenia tego wszystkiego. Od jakiegoś takiego szkicu, gdzie modele już są gotowe, po zalewanie kamyczków, poszczególnych pojedynczych kamyczków, tworzenie bazy. A, to będzie chyba wodnista droga taka, tak. Snow, Water and Ice, czyli wszystkie efekty naraz. Śnieg, woda i lód, czyli <coughs> rozjechana droga pewnie będzie. No tu mamy krzaczki, jak zrobić. Bardzo fajnie od podstaw robione krzaczki, no super. Kto ma na to czas? <laughs> No, ale mamy robioną podstawę, zobaczcie. Różne efekty są używane. Snow Microballoons, Snow Effects, Sprinkles, Snow Microballoons znowu mieszane. Microballoons się miesza właśnie z różnymi efektami, żeby zwiększyć ich objętość. Z tego, co ja zauważyłem. Możecie zaopatrzyć się we wszystkie te produkty, no i zacząć tworzyć. Oczywiście te książki też możecie zamawiać przez sklep Stagraf, bo bezpośrednio z hurtowni można zamówić. No i mamy efekt końcowy, mamy rozrzuconą butelkę, jak widzicie, czołg, bo w ogóle modele to już pomijam, że są fantastycznie zrobione, nie? Świetna, świetna sprawa. Tu jeszcze więcej zdjęć. <clears throat> No i oczywiście są inspiracje, o co chodziło, co chciał pokazać autor, nie? Widzicie, mamy ten kawałek rzeczki tutaj, ten kawałek rzeczki, mamy tutaj, mamy tą rozjechaną drogę i krzaczki, które też tutaj są pokazane, także tak to zostało stworzone. No dobrze, dalej mamy snow i mud, czyli śnieg i błoto. I oczywiście farbki teksturalne. Polecam te farbki teksturalne do robienia z waszych armii, do 40, do Sigmara, do jakichkolwiek innych systemów. Wychodzą bardzo opłacalnie, ale podobnież scale jeszcze opłacalniej wychodzą, także zgooglujcie sobie. Efekty farbki teksturowe od GW są fajne, ale są cholernie drogie, bo za buteleczkę płacicie 20 zł, a za taką butlę wielką pojemnik zapłacicie 40 na przykład, albo 30 parę. Więc dużo bardziej ekonomicznie wychodzi kupić sobie efekt od AK, czy nawet, tak jak mówię, od Scale'a. <clears throat> Dirty Snow, czyli brudny śnieg. Pamiętajcie, nauczka, nie jedzcie żółtego śniegu, brudnego też nie. Jedziemy dalej. Mamy tutaj pokazany płotek, jak zrobić z jakiejś siatki. Czasami taka siatka konstrukcyjna do obklejania gipsu, czy jakichś tam różnych prac wykończeniowych. No i znowu żywice, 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 efekty wodne. A, tutaj jest jeszcze porobione, to jest kolejny, przepraszam bardzo, przeleciałem. Nie zauważyłem, że tu jest skończone. To jest tak mała, taka mała dioramka, to jest skończony efekt. Czyli mamy brudny śnieg, jakiś płot. Myślałem, że ten płot bardziej zniszczą, no ale w sumie to jest jakaś guma, plastik, więc nie powinno się niszczyć. Dobra, tutaj mamy jeszcze poradnik, jak wykonać płyty śnieżne, lodowe znaczy się, czyli taki popękany lód, zobaczcie, który można sobie wykorzystać na przyrobienie jakiegoś jeziorka. No i fajnie, no nie wiem, model jakiejś jeżdżącej osoby na łyżwach.
Można to wrzucić, czy tego zwierzątka z epoki lodowcowej, które goni, wiecie, goni żołędzia. <laughs> Szyszunie, czy coś w tym stylu, nie? No i tu pokaz jest oczywiście inspiracji, skąd to się wzięło. Bo w ogóle to podobnież dla ludzi, którzy bawią się w dioramy, róbcie zdjęcia. Róbcie zdjęcia tego, co byście chcieli potencjalnie kiedyś wykonać. No i dobra, mamy plażę z falami. Zobaczcie, jak to fajnie to wszystko wygląda. Nawet kawałki drzewa wyrzucił. Pewnie jakaś balsa. No i znowu <clears throat> tworzenie fal przy pomocy właśnie, Boże, to jest żel, Water Gel Transparent chyba się to dokładnie nazywa. Jest tu gdzieś nazwa? Tak, jest Water Gel Transparent AK8002. I później on jest rozprowadzany pędzlem najpierw, a wyrównywany jest aerografem. Po prostu plujecie powietrzem na niego. I on się wtedy rozprzestrzenia bardzo ładnie. Także tak. I tutaj mamy Special Effects znowu i mamy Sinkhole with Water, czyli dziura w drodze z wodą. No i oczywiście trzeba sobie taki sinkhole przygotować, czyli dziurę trzeba przygotować. O, tutaj jest zrobiony, zobaczcie, wyrwany kawałek betonu. No i zalewamy, mieszamy różne farbki, można sobie mieszać z żywicą. Możecie kupić taką żywicę po prostu dwuskładnikową, jak widać. Żywica, utwardzacz, mieszamy to. <clears throat> Dodajemy sobie różnego koloru farbki i one robią nam taki efekt. Natomiast jedna uwaga, od razu Wam powiem, to wiąże się też nie tylko z żywicami, ale też z różnego rodzaju innymi farbami. Zawsze lepiej dodać mniej farby niż więcej, bo możecie zawsze dodać więcej farby, żeby bardziej zrobić ten kolor intensywny, ale już odjąć nie możecie. No, czy możecie dodać żywicy, no ale to wtedy marnujecie i skracacie sobie czas pracy z taką żywicą, więc polecam Wam mniej koloru dodać, żeby na przykład się przebijało troszeczkę pod spodem to, co tam jest. Dalej mamy płytkie kałuże na ziemi, na glebie. I zobaczcie, kółeczka są używane, żeby robić ślady faktycznych motorków czy jakichś tam pojazdów. Także to jest ciekawe. No aha, no i znowu mamy inspirację, nie? Zobaczcie, inspirację, tak to wyglądało, takie zdjęcie, ktoś chciał zrobić popękaną ziemię z kałużami. Wyszło tak, moim zdaniem całkiem nieźle, dosyć wiarygodnie. No i mamy jeszcze błotnistą drogę z wodą. No i tu dosyć szybko zrobić teksturkę pędzelkiem, bo właściwie powtarzamy to, co było tam wcześniej. Rozlewamy żywicę i mamy taki efekt. Będzie jeszcze jakieś zdjęcie? O, mamy. Zobaczcie. No to już jest naprawdę duże błoto. Rozjeżdżona taka leśna droga po deszczach. Spoko. Co tu mam jeszcze? Aha, mokre i popękane podłoże rzeczne. W jaki sposób będzie ono popękane? Aha, czyli tak jakby Salt Lake, <laughs> tak? Jezioro no, słone, to w Stanach, popękana ziemia. To jest efekt jakiś crackle effects. Aha, dark and dry crackle effects. Po prostu nakładają całą tą pastę i ona sobie sama pęka.
No i dalej mamy oczywiście zielone glutki, które będą pod wodą pewnie i pewnie to obudują zaraz tym, jak się nazywa, plastikiem jakimś i zrobią brzeżki. Nie? Nie, po prostu pomalują to tymi efektami wodnymi. No i zobaczcie, taka jest znowu inspiracja, taki efekt. I tak, moi drodzy, to tak na szybko przegląd tego magazynu. <laughs> Zajęło mi ten przegląd kilkanaście minut tutaj, a żeby go nakręcić, zajęło mi prawie 2 lata. Ale tak to czasami jest. To są produkty, które są, nie wiem, czy to są wszystkie produkty, jeśli chodzi o wodę i śnieg, bo to jest z 2018 roku publikacja, więc od tego czasu mogło się coś jeszcze pojawić. Natomiast na pewno, jeżeli wejdziecie na stronę na Allegro firmy Stagraf, to będziecie mogli znaleźć całą ich, wszystko to, co posiadają i będziecie mogli sobie zamówić poszczególne produkty. Oczywiście, jeżeli nie będzie czegoś tam, co byście chcieli, to możecie im powiedzieć, że potrzebujecie jeszcze to i to i oni wam to zamówią i sprowadzą wam te produkty, bo mają dostęp, kontakt z hurtowniami, które sprowadzają produkty AK. Moi drodzy, dziękuję Wam jeszcze raz i jeszcze raz i przepraszam, Rafi, za to, że trzymałem Twoją publikację tak długo. Oddaję ją do Stagrafu. A Wy trzymajcie się ciepło, do następnego razu. Nara.